Dzień dobry. Dzisiaj garść informacji na temat nostrzyka. Mój nostrzyk to jest odmiana dwuletnia biała, a są jeszcze jednoroczne białe, jednoroczne żółte i dwuroczne żółte. Także na takie to się dzieli. Nostrzyk jest rośliną bobowatą drobnonasienną. Jest rośliną miododajną, jest rośliną paszową, jest rośliną fitosanitarną, rośliną, która jest wskazana jak najbardziej na gleby, które są w jakiś tam sposób skażone, na rekultywację terenów rolniczych czy pokopalnianych, które są po prostu w nadmierny sposób schemizowane i tak dalej. Jest to coś na zasadzie pierwszej rośliny, którą należałoby wysiać przed innymi, po to, żeby ona po prostu tutaj stworzyła jakieś warunki dogodne, ponieważ ta roślina nie boi się zasolenia, nie boi się metali ciężkich, w dużej mierze jest odporna na zalegającą w glebie chemię. Także bardzo jest wszechstronnie, że tak powiem, użytkowana. Jej wpływ na glebę no jest, można powiedzieć, zbawienny w takich już skrajnych przypadkach. Powiedzmy, że wprowadzając ją do normalnego płodozmianu w gospodarce, gdzie jest jakoś to wszystko ładnie poukładane i nie ma jakichś większych szkód, po prostu takiej średniej, optymalnej uprawie, robimy przerywnik dla chorób, dla patogenów, wszystkiego jakiegoś tam robactwa, które nam po prostu przeszkadza. Możemy to zrobić na rok, możemy to zrobić na dwa. Nostrzyk penetruje ziemię do 1,5 metra średnio korzeniami swoimi, więc dosyć głęboko. Wyciąga te z bardzo głębokich partii ziemi składniki odżywcze, pokarmowe i przetransportowuje je w warstwę, która jest dostępna dla zbóż w tym momencie, w roku następnym czy tam kolejnym, jeżeli jest dwuletnia. Nostrzyk bardzo korzystnie wpływa na strukturę gleby.
Powoduje jej rozprężenie, tak, zmniejsza jej gęstość po prostu, gruzełkowatość, wprowadza w glebę bardzo dużo materii organicznej, wprowadza bardzo duże ilości azotu, bo nostrzyk, który jest siany tutaj tak jak ten na nasiona, może wprowadzić w optymalnych warunkach od 50 do 190 kg azotu w ciągu roku. Przyorany taki nostrzyk na zielono może wprowadzić od 200 do 300 kg czystego azotu. A pamiętajmy, że jest to azot naturalny, więc jest w 100% przyswajalny, nie tak jak nawozy sztuczne od 50 do maksymalnie 70% w zależności od pH i od wilgotności i tak dalej, i tak dalej. Co jeszcze? Jest to roślina paszowa. Możemy w pierwszym roku, jeżeli to jest roślina dwuletnia, uzyskać jeden, góra dwa pokosy. W drugim roku możemy uzyskać 3 pokosy. Już pomijając fakt regeneracji ziemi i wprowadzania do niej materii organicznej i azotu, możemy to wykorzystać właśnie jako paszę dla zwierząt i w zależności od warunków możemy uzyskać od 20 do 40 ton zielonki z hektara, czyli to też nie jest mało. Warunek jest taki, że należy to robić po prostu zanim nostrzyk zacznie zawiązywać strąki. Po prostu zanim zacznie drewnieć, bo wtedy zawartość kumaryny po prostu może być już zbyt duża i może szkodzić w nadmiarze <clears throat> zwierzakom. Taka jest zasada. Możemy też, tak jak ja to robię, przeznaczyć plantację na nasiona, bo no siejemy gorczycę, siejemy facelię, wszyscy siejemy to na nasiona w dużej mierze, no bo jak już siejemy, to robimy to porządnie, żeby to miało jakiś pozytywny wpływ na życie glebowe. No i chcemy mieć jeszcze dodatkowy wpływ w postaci nasion, tak? Nasiona nostrzyka plonują bardzo podobnie do facelii. Też można uzyskać między tam 200 a 600 kg z hektara na dobrze utrzymanej plantacji. Przepraszam.
Więc nie jest to mało, nawet jeżeli uzyskamy 300 kg z hektara, po 10 zł za kilogram, tak lekko licząc, no to daje niemałe pieniążki. A przynajmniej nam zapewnia na przyszły rok już no, bank nasion w worku, który możemy wykorzystać, tak? Bo jeżeli zrobimy wsiewkę w oziminy, czy nawet wiarę zboża, to po skoszeniu tego w lipcu, w sierpniu możemy mieć taką okrywę. No może nie taką aż wielką, ale coś takiego, tak jak tutaj. No tu jest zdecydowanie niższe. Inny podkład. Tu jest glina i piaseczek. Piaseczek w zasadzie. Na piaseczku, tak na czystym piasku nostrzyk nie jest polecany. Ale rośnie, daje radę. I coś tam się dzieje. Właściwości glebowe na pewno zostaną zmienione. A już na pewno w przyszłym roku będzie tutaj zupełnie co innego. Także to tak, bo to nie tylko właśnie w ekologii czy w gospodarce regeneratywnej, ale w zwykłej konwencji. Tego tutaj i tak się nie da pryskać, więc tutaj kłania się wspaniała, perfekcyjna uprawa na wiosnę, wczesny siew i możemy, tak jak przy faceli w zasadzie, to samo. I możemy naprawdę mieć zysk podwójny, bo nie dość, że będziemy mieli pole doprowadzone, przerywnik w monokulturze, darmowy azot i inne składniki, które zostaną wyciągnięte z głębokich warstw gleby na wierzch i będą wykorzystywane, dostępne będą dla następnych roślin, to jeszcze możemy mieć zysk w postaci nasion, tak? Czy to na sprzedaż, czy to dla siebie. Czy to dla siebie, więc o tym też nie można zapominać. Kolejna rzecz, jeżeli zostawiamy na nasiona, no to wiadomo, to będzie kwitło. Nostrzyk, zobaczcie, jaki tu jest wielki. I tutaj jest lekko ma metr. Lekko ma metr tutaj. To przede mną. Naprawdę, miejscami zadziwia. No ale nostrzyk kwitnie od czerwca mniej więcej, w zależności od pogody, na początku czy pod koniec, i kwitnie no, średnio 2 miesiące. Więc naprawdę też jest to bardzo, bardzo długi czas kwitnienia.
I daje nam miodu w takiej plantacji jak ta uprawowej na ziarno, może dać nawet i do 700 kg z hektara. Czyli nie jest to mało. A miód nostrzykowy jest zaliczany do takich z najwyższej półki, do miodów szlachetnych, wysoce, wysoce prozdrowotnych ze względu na zawartość kumaryny, właśnie na jakieś tam dolegliwości układów krążenia i tak dalej, i tak dalej. O, facelika też jest. I haberki też będą piękne. O, wszystko będzie. Także to miejscami jest nostrzyk piękny, miejscami, tak jak tutaj widać, o tutaj paluchem pokażę, tutaj taki półksiężyc jest gorszy, żółty, niższy, no coś tam brak ewidentnie. To tak z góry schodzi. Nie zapominajmy, że tutaj naprawdę są dosyć spore wzniesienia. Tego na filmie nie widać. Zobaczcie, ja tutaj mam telefon naprzeciwko twarzy i jakie to jest cyk, a tutaj ładnie będzie widać. Nie wiem, czy pod słońce coś zobaczycie. Jakie tutaj są ciekawe tereny u nas. Także tutaj są też takie piaskownie, górki, jak widać las dookoła. Tutaj jest czwarta B w większości, wchodzi w piątą, a tutaj jak pokazywałem ostatnio, to ta góreczka, tam taki jasny punkt, ale to tak za tym dopiero jest to ten placek tak tam na szczycie. To tam jest po prostu wyjęte z klasyfikacji, tam w ogóle jako nieużytek. I tam też nostrzyk rośnie, więc myślę, że to zrekultywuje i coś dobrego tam nam stworzy. Co jeszcze? Pasza była, nasiona były, wpływ na zawartość składników pokarmowych był, miodek był, ale on tu wysoki jest, naprawdę. Nie chodziłem, nie miałem czasu. To już jest tak pod wieczór, ja się wyrwałem na szybko. Sporo faceli jest tutaj, to też dobrze. Bardzo ładnie. Nie mogę się doczekać, kiedy zacznie to kwitnąć. No, także same plusy, że tak powiem. Jeżeli chodzi o roślinę taką proekologiczną, przerywnik w monokulturze, Roślinę, którą chcielibyśmy zregenerować, jakiś gorszy kawałek ziemi, gorszej klasy, nostrzyk jak najbardziej. Jak najbardziej. W gospodarce regeneratywnej świetna rzecz. O, jeszcze jest jedna ważna rzecz a propos. Bo lucerna i nostrzyk to są, że tak powiem, kuzyn i kuzynka. Ta sama grupa. Różnią się. Ma nostrzyk podobną zimotrwałość, podobne warunki, podobne plonowanie. No ale jednak nie jest rośliną, która rośnie tak długo jak lucerna, tak? Bo jednak w drugim roku obumrze sam, bo tak ma zakodowane to wszystko. No chyba że po prostu będziemy to uprawiać po sobie, to wtedy też pamiętajmy, że te nasiona jednak się wysypią. Bardzo dużo nasion się obsypie, tak jak przy faceli. I jeżeli będziemy to tylko delikatnie uprawiać, to możemy sobie to uprawiać w dalszym ciągu, tak jak w wypadku lucerny. I mamy świeży odrost na przyszły rok, a nie ma już zachwaszczenia, więc i też nie wydajemy na nasiona. Także za jednym razem możemy to sobie ściąć i zasiać jednocześnie. I to może sobie tak też dłuższy czas rosnąć, ale to jest roślina, która z założenia jest roczna lub dwuletnia. Niekoniecznie musimy to siać na 2 lata, ale jeżeli nam nie, no, możemy, mamy taką możliwość, taką opcję, to czemu nie? Posiejmy na 2 lata, posiejmy na rok, zbierzmy to na paszę lub na nasiona, lub na miód, bo jeżeli ktoś nie ma bydła, no to jemu ta pasza jest tak naprawdę niepotrzebna. No ja mam owce, tak? Ja mam owce i ja tą paszę będę zbierał, bo chcę mieć zapas, może niekoniecznie tam w takiej dużym stopniu do karmienia, jak do samego po prostu ścielenia zimową porą, no ale potrzebuję tej słomy, z czego by nie była. Tak samo tam do świnek również będę to wykorzystywał, czy do innych zwierząt. Więc mogę to wykorzystać do zwierząt, ale nie muszę, tak? A lucerna Lucerna, kurczę, jej koszt nasion, założenia plantacji, to jeżeli ktoś to chce zlikwidować po roku, 2 latach, to po prostu to aż boli, tak? Lucerna, żeby zrobiła robotę, potrzebuje tak naprawdę tych 4 lat minimum, do 6, żeby zregenerowała tą glebę, żeby wprowadziła materię organiczną w odpowiedniej ilości, no i żeby po prostu korzystać z niej jako rośliny paszowej. Więc po prostu lucerna nie jest dla osób, które chcą regenerować ziemię, ale nie mają po prostu bydła, bo tej paszy jest z niej multum, a nie o to nam chodzi, żeby to zasiać i komuś oddać albo sprzedać, tak? Tylko żeby po prostu wykorzystać w własnym gospodarstwie. Lepszym rozwiązaniem jest moim zdaniem nostrzyk. Bo gdybym ja tu posiał 21 hektarów nostrzyka, przepraszam, lucerny, to co ja bym z tym kurczę zrobił? Tego by było zbyt wiele i po prostu robiłbym, robiłbym, robił, zawaliłbym się tą lucerną i w rezultacie, żeby to się nie zmarnowało, musiałbym sprzedawać albo oddać komuś, żeby po prostu nie patrzeć, jak to gnije. A też nie o to chodzi. Więc trzeba to jakoś sobie rozplanować. Lepszym rozwiązaniem już jest posianie traw. To też jest bardzo dobre rozwiązanie. Przerywa monokulturę, robi nam pastwisko. Też możemy wpuścić zwierzęta, zrobić wsiewkę trawy w zboża wiosną, w oziminy czy jarę i po żniwach mamy gotowe pastwisko i do następnej wiosny możemy sobie tam wypasać owce, gęsi, kaczki, kto co tam lubi, kto co potrzebuje. Więc moim zdaniem nostrzyk oczywiście ustępuje lucernie, ale nie jest, jest to alternatywa dla osób, które po prostu nie potrzebują takiej ilości paszy, bo my nie musimy tego zebrać, tak? Nie musimy tego zebrać w pierwszym roku, nawet nie musimy tego kosić w pierwszym roku. Nie ma przymusu, niech to sobie rośnie, niech wzbogaca glebę w substancje organiczne, niech zmienia tą fitosanitarność gleby. W przyszłym roku zbierzemy raz kombajnem, możemy nawet nająć, jeżeli nie mamy własnego kombajnu, i mamy zysk w postaci po prostu nasion, które możemy sprzedać i I możemy tu wsiać zboże już na jesień, oziminę lub poczekać jeszcze do przyszłego roku, aż to rośliny same obumrą, aż ziemię jeszcze bardziej do samego końca wykorzystamy ten wzrost tych roślin, tej masy korzeniowej, żeby zawiązać ten węgiel, żeby to wszystko zostało, płytko na wiosnę uprawić, wsiać i cześć. I mamy pole gotowe. A w przypadku lucerny, no kurczę, no nikt po 2 latach nie zlikwiduje lucerny, dlatego że jest to uprawa zbyt droga. No po prostu zbyt droga, tak. Więc jest to alternatywa w postaci nostrzyku, jeżeli ktoś chce regenerować, chce wprowadzać bardzo duże ilości masy próchniczej w glebę, ale po prostu nie chce robić nie wiadomo jak dużej ilości paszy, bo mu jest ona zbędna. No i można po prostu dogadać się z pszczelarzami i mieć też zysk w postaci miodu, tak? No ale to pod warunkiem, że nie przeliczamy wszystkiego po prostu na pieniądze, nie? Że po prostu możemy sobie na to pozwolić, o, może w ten sposób, żeby ta ziemia sobie leżała ten rok czasu i się regenerowała. Więc tak to tutaj można też sobie rozwiązać, w taki sposób do tego podejść. Ja tutaj jeszcze wcześniej, już tak na koniec, na szybko, bo to już też za długo się zrobiło, przygotowałem sobie taki mały wykop. No i żeby pokazać, jaką ja tutaj mam, jaki jest tutaj przekrój glebowy i co tam się dzieje z tymi korzeniami. Najpierw <laughs> zobaczcie, jakie to są, jakie tutaj mamy gruzełki. Jak to kurczę, jakbym kaszkę przesypywał. Ale nie wszystko. Zobaczcie, o. Są też takie grudki większe, bardziej zbite. Jakby tak poszukać spod szpadla. O, zobaczcie. Jest to takie właśnie glina. O, dżownice. Zobaczcie. Elegancko. No i to jest dosyć głębokiej partii, bo ta forma to gdzieś tutaj w tym miejscu występuje na tej głębokości. No ale dobra, to tam nic jej nie będzie. Także tutaj można sobie zaobserwować ziemię, która już jest taka Zobaczcie. Takie gruzełki. A jeszcze ziemia, która jest jeszcze taka nie do końca. Ale jak się przyjrzymy, to widać, że już jest popękana. Korzenie z niej wystają. I tak dalej, i tak dalej. O, zobaczcie. Tu się, kurczę, trzyma na korzeniach. O. Nie wiem, czy było słychać. No ja słyszałem, jak pękło. Coś, jakiś korzonek. O. Widzicie? To wszystko fajnie poprzerastane jest. Fajnie, fajnie. A tutaj też kanały po dżownicach. Bardzo ładnie widać. I tu jest wierzch, więc to jest spodu. Ze spodu. Tutaj roślina. Jak wygląda? Zobaczcie, kurczę. O, ostrości nie ma. O, złapało. Zobaczcie, jakie to jest wysokachne. Trzy takie długachne łodygi, około 70 cm. Czwarta taka niższa. I kilka takich mniejszych. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I to korzonek taki. No tak szpadlem mi się wydziabało. Po prostu. Zobaczcie, jaki korzeń jest w porównaniu do moich paluchów. Całkiem, całkiem. I to z jednego takiego ziarenka, które jest wielkości, kurczę, nie wiem, 3 ziaren maku? Nie więcej. Troszeczkę większy od maku. Zobaczcie, jakie to fajne gruzełki, jak to fajnie widać. Zobaczcie. I to jest ze spodu. Korzenie, o. No niestety. Próbowałem tutaj znaleźć, zrobić fajną taką odkrywkę, żeby można było zobaczyć, jak korzenie tutaj sobie wylazły, jak to wygląda i tak dalej. I zobaczcie, wykop ma około pół metra. Dalej już nie kopałem. Nie jest to takie proste, jak się okazuje, żeby przygotować taką odkrywkę. Są tutaj kanały, o, po dżdżownicach. Tutaj, o, muszę tu patrzeć i tu, i tu. Korzenie są, jak widać, zobaczcie, około tam 25 cm sobie dyndolą. Tutaj są dżdżownice. To jest ziemia, która przeleciała przez dżdżownicę. Tutaj zobaczcie, jak fajnie widać, jak tu idzie. Cyk, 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 cyk. I leci gdzieś tam dalej. Ten korzonek też gdzieś z tej rośliny tamtej górnej sobie leci.
Także to fajnie całkiem wygląda. O, tutaj możemy zobaczyć, jak wyglądają bakteryjki. Tak to właśnie wygląda. Grzybnia z bakteriami. O, zobaczcie. Bakterie brodawkowe. I są i na korzeniach. O, niech się złapie ostrość. I na korzeniach, i na ziemi. No tutaj są korzenie. To wszystko się przerasta korzeniami, więc tak to właśnie wygląda, jakby nikt wcześniej tego nie widział. Tak właśnie wygląda w praktyce symbioza bakterii brodawkowych z roślinami bobowatymi. Także tutaj można fajnie zaobserwować, jak sobie korzonki dosyć głęboko schodzą, jak to wygląda, jak tworzy się ta gruzełkowatość. Tutaj na około 15 cm jest ta ziemia naprawdę taka luźna. Już dalej zaczyna się robić twardsza ta glina, no bo tu jest glina, tu już jest takie twarde. Ale zobaczcie, te korzonki zasuwają do dołu, one idą cały czas. Zobaczcie, tutaj są, tutaj wystają, tutaj wystają, zobaczcie, wisi to wszystko. To gdzieś tam jest, z góry to wszystko idzie. Dżdżownice tutaj tunele drążą, o, nad kciukiem widać. Więc życie tutaj jak najbardziej się tworzy. Jest tu wszystko to, co powinno być. I jak widać, glina, tu jest rozpulchniona glina, tu już ta glina zaczyna być coraz bardziej zwięzła. W tym momencie już jest naprawdę, naprawdę glina, która jest, no kurde, nietknięta, a pod spodem ił. O, patrzcie, co tu kurczę jest. Dinozaura by się tu dokopał. No to jest taki piach, jak tam w tej lisiej norze mi się trafił. Farcik. No, widzicie? No, i tu o. Ja tu tak kurczę odrzucam. Nie patrzę na telefon, co się nagrywa. O, zobaczcie. Tutaj fajnie widać. Jest korzonek, z góry na dół idzie. Tutaj też wystaje ze ściany. Na pół metra. Takie cacusie można sobie znaleźć.
Jakby się pobawił. Tutaj też, zobaczcie, pogrzebałem nożykiem i nie wiem, czy widać, ale też tutaj właśnie taka niteczka wystaje. Tutaj też, tutaj też, tutaj, zobaczcie. O, telefon uciekł. Tutaj. Czyli tutaj życie glebowe po prostu się tworzy. Im wyżej, tym tego jest więcej. Wystarczy się tylko przyjrzeć, jaka masa tutaj korzonków cieńszych, grubszych wystaje z góry na bok, z góry na dół, z lewej na prawą. Wszędzie to sobie tutaj krąży. Także można to fajnie sobie zaobserwować, jakby się człowiek pobawił. O, tak to wygląda. Nostrzyki wyglądają od dołu. Ojejku, i już jesteśmy na górze. No, no moje. Łomatko, jak długo się zrobiło. Pewnie nikt nie dotrwa do końca, jak zwykle. <laughs> No. Także tyle. Następny raz na nostrzyku prawdopodobnie będzie dopiero kiedy będzie kwitł. Mam nadzieję, że parę rzeczy tam przydatnych przekazałem. Z tą dziurą to się jeszcze zastanowię. Może ją zostawię? Może jeszcze tutaj wrócę, jak będzie kwitło. Zobaczymy. No, także mam nadzieję, że to coś pożytecznego powiedziałem. Nie mam talentu, żeby to robić jakoś specjalnie krótko, jak widać i słychać. No ale staram się jak mogę. Nie jestem tutaj po to, żeby tam merytorycznie to jakoś wspaniale wyglądało. Tylko chodzi o wiedzę. Ja sam tej wiedzy posiadam nie za wiele, staram się uczyć ciągle. A to, co mam, no to przekazuję w miarę możliwości, starając się nie wymądrzać, tylko po prostu dać możliwość komuś też skorzystania, bo ja na przykład nie miałem. A wiem, że nostrzyk jest rośliną, której oprócz kilku pszczelarzy tam na internecie pokazuje, jak kwitnie, to nikt o tym nie mówi, nikt nie mówi o uprawie, o korzyściach, o właściwościach tej rośliny, a ona jest naprawdę rośliną świetną. Zaraz po lucernie. Po prostu. To jest substytut lucerny, zamiennik lucerny. Jak już tłumaczyłem wcześniej, już się nie będę rozwodził na ten temat. No, także przepraszam, że tak długo. Mam nadzieję, że coś pożytecznego powiedziałem. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Zapraszam do subskrybowania, lajkowania, udostępniania, komentowania i dyskusji. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Cześć.